Ohayo, czejo, tutaj FGP Friends, witam Was prosto z Oslo i zapraszam na konkurs indywidualny ze skoczni Hill Size 134. No, będzie to ciekawy konkurs na tej przepięknej skoczni, jaką jest Holmenkollen. W serii próbnej zwyciężał Mackenzie Boyd Close oraz Anze Lanišek. Widzieliśmy również na przykład taki skok 141,5 metra Tady Banriego, ale go nie ustał i przy okazji troszkę doznał urazu pleców, przez co nie wystąpi on w kwalifikacjach tak jak kilka innych osób, którzy nie przyjechali również do Oslo. No dobra. Ale w konkursie już Tada Banri powinien na spokojnie wystąpić. No i już za chwilkę rozpocznie się konkurs na skoczni w Oslo. Widzimy tutaj przedskoczka jeszcze testów skoczni. Dziś wiatr bardzo spoko, wieje pod narty, także będą, myślę, dobre odległości. Nie ma kibiców na Holmenkollenbakken, ale myślę, że mimo wszystko jakoś poradzi się. No dobrze. A więc pora rozpocząć za chwilkę zawody. Teraz będzie chwilka na szukanie wiatru. A jeszcze chwilka na to, żeby wywaliło DSJ. Tak jak myślałem. No dobra. No cóż. Nie zamierzam tego montować, wycinać i tak dalej. No bo to będzie trwało kwalifikacje 50 minut, pierwsza, druga seria. Już nie wiem, kwalifikacje nie wiem. Dobra, trudno, trudno się mówi. Mam tylko nadzieję, że wszystko będzie mimo wszystko sprawnie szło. No dobra, no to szybko szukamy tego wiatru i lecimy kwalifikacje do konkursu w Oslo. No już by prawie, prawie na początku by siadło.
No jeszcze nie. Jeszcze się będziemy chwilkę męczyli. Sorka, że jestem taki leniwy i tego nie usunę w montażu. FGP jest leniwy, możecie napisać tak na czacie, bo to jest premiera. O, dobra, no to rozpoczynamy zawody. Rozpoczyna je oczywiście Xavi Ki, ponieważ reprezentacja Chin w komplecie przyjechała do Oslo. Ale oczywiście nie możemy spodziewać się dalekiego skoku od jakiegokolwiek China oprócz TQF. Xavi Ki 103,5 metra. Sławcio nie przyjechał do Oslo, ale jest Temi. Jest Temi, więc zobaczmy, jak Temiaczyna sobie poradzi w Oslo. Gorzej od Xaviki, no niestety. 95,5 metra to była katastrofalna próba, ale z numerem czwartym Szyna. No to zobaczmy na tego reprezentanta Chin. Drugi najlepszy po TQF jest najlepszym Chinem. No ale w kwalifikacjach tak nie będzie. 100,5 metra, no i jest drugi. Yang Wang najgorzej wypadł w Vikersund z wszystkich swoich kolegów. A w Oslo na razie wypada najlepiej. W Oslo paradoksalnie na razie wypada najlepiej ze swoich kolegów z Chin. 109 metrów i na razie trzech Chinów na prowadzeniu. Ale to się może zmienić, bo przed nami z numerem 6 reprezentant Niemiec Kotełek. Na treningach całkiem dobre próby, zwykle kończące się koło punktu konstrukcyjnego. No i proszę. Podobnie tak jak i teraz, 117 metrów. No i kto wie, może będzie miał kolejne punkty w tym sezonie. Zobaczymy w ogóle, czy awansuje do pierwszej serii. Dejmianek również widzimy tutaj startuje w Oslo. I to również jest całkiem niezła próba. Myślę, że dająca mu szansę na awans, 117 metrów. Kajuch nie pojawił się akurat w Oslo, ale będzie w Trondheim. Ale jest Martin Omme. Martin Omme, który no Vikersund nie radził sobie jakoś dobrze. No a tu w Oslo no będzie na razie na miejscu czwartym, 107 metrów, no to też mizerne szanse. Nika Madzik pojawiła się tutaj w Oslo. Jak się zaprezentuje.
Lepiej niż na lotach. Lepiej niż na lotach o wiele. Czwarta pozycja, 109,5. Kolagen się nie pojawił w Oslo. Ale mamy TQF. Mamy TQF, tego Chińczyka najlepszego. I zasługuje na miano najlepszego Chińczyka po takich właśnie skokach. 116,5 jest drugi, czyli przegrywa tylko z Kotełkiem. Seu Choi 194,5 ustanowił rekord życiowy, rekord Korei Południowej w Vikersund. To już nie jest oczywiście skocznia mamucia, ale nawet niezły skok, 113 metrów, jednak jest czwarty. Zobaczymy, czy to mu da jakiekolwiek szanse na awans. Dawidok z numerem 14, reprezentant Słowenii. No i to jest dobra próba Dawidoksa, brawo. 119 metrów i to był skok po awans, tak mi się bynajmniej wydaje. Z 15 numerem Hartin. Nie radził sobie jakoś dobrze w Oslo, a znaczy w Vikersund, a w Oslo. W Oslo już nawet nieźle jak na jego aktualną formę. Piąte miejsce, 116 metrów. Wołodymir Werediuk. <clears throat> Popatrzmy. Vikersund bardzo niezłe występy jak na jego zwykłą formę. No i proszę, brawo. 118 metrów teraz, druga pozycja. Sabr Muminow. Sabirżan Muminow, współrekordzista Kazachstanu z Piotrkiem. Teraz jednak Sabr Muminow już tak dobrze nie leci. Zaledwie 105 metrów, jest 11. No to szans na awans nie ma. Noriaki Kasai zrobił sobie odpoczynek po męczących dla niego występach w Vikersund. On się przygotowuje na Planicę. Trondheim też go nie będzie. W Trondheim Kasaja też nie będzie, bo się przygotowuje na Planicę. A teraz Daiki Ito. Daiki Ito tutaj przyjechał do Oslo i proszę. Przyjechał do Oslo i całkiem dobra próba. 120 metrów, czyli jako pierwszy osiąga punkt konstrukcyjny. A teraz młody, przystojny model, postura modela, Alex Insa. Ach! Jednak ten skok nie należał do udanych. Jest dopiero dziewiąty, 111 metrów. Szymek. No to popatrzmy na Amerykanina, jak sobie poradzi. No, tak średniawo. 114,5, ósma pozycja. Piotru.
Za mocno zadarł narty po wyjściu z progu, musi się ratować, no i myślę, że skoczyłby z 5 metrów dalej, gdyby nie ten błąd. FIA 34. Spójrzmy na Czecha. No, to jest dobra próba. To jest dobra próba, 118,5, trzecia pozycja. Myślę, że na awans no będzie stać. Jacob Capera, nawet niezłe występy w Vikersund, jak na niego. No i teraz Oslo. Nie jest najgorzej, chociaż jest dopiero 14, mimo to 109,5 metra. Wladimir Zografski, reprezentant Bułgarii. Uuu. Brawa dla Zografskiego i w ogóle ustał ten skok. Tak bardzo ciężko ustał ten skok. Ale skok był ładny. Skok był ładny. 122,5 metra, ale noty za styl powodują, że jest dopiero czwarty. <clears throat> Więc na ewentualny awans poczeka. <clears throat> A tymczasem Emilio Rusej, reprezentant Dominikany. Uuu. Na szczęście nic mu się nie stało. Szybko wstał, ale pechowo. Pechowo się to dla niego kończy w Oslo. Niestety. <clears throat> Tymczasem Andreas Schüller. Słabo. Po wyjściu z progu było widać, że to będzie daleki lot. <clears throat> 111 metrów, jest dopiero 14. No tak ładnie mu poszło na Mistrzostwach Świata w lotach, a teraz już nie. Joshua Maurer, Kanadyjczyk. Mocno położył się na nartach i brawo. Dzięki temu, że się tak mocno położył na nartach, mógł polecieć 120,5, jest pierwszy. Zuzu. Nawet nieźle Vikersund się spisywała. Jak na jej możliwości. No i teraz też jak na jej możliwości ładnie. Brawo! 120 metrów pierwsze miejsce. No gratulacje. Tymczasem Peter Frenette, Amerykanin, który też w Vikersund na Mistrzostwach Świata w lotach bardzo dobry perform. O, ale wysoko leci. <gasps> Peter Frenette co odwalił teraz przed nami 130,5 metra. Ale on już od początku miał taką wysoką parabolę lotu. To się musiało skończyć dalekim lotem. Nie ma Romana Koudelki. <clears throat> Zmaga się z brakiem formy. Timon Pascal Kahofer tymczasem pojawia się. <clears throat> Zobaczmy, z jaką odległością.
Mizerną. Mizerna odległość Kahofera. 109 metrów jest dopiero 18, czyli Zuzu z awansem. Brawo. Nurmsalu, on lubi Oslo. Nurmsalu akurat lubi Oslo. Ale takie wyjście z progu pasywne, no nawet Nurmsalu nie mógłby daleko odlecieć. Maurer z awansem, a teraz William Rhodes. Bardzo udane dla niego Mistrzostwa Świata w lotach, a bardzo nieudany konkurs w Oslo, bo został zdyskwalifikowany. Daiki Ito z awansem, a teraz Junshiro Kobayashi. Junshiro, który no nie miał udanego Mistrzostwa Świata w lotach. Ale teraz w Oslo skacze na 11. pozycję 117 metrów. Możliwe, że to mu da awans. Dawidox ma ten awans, a teraz Kevin Maltsev. On miał <clears throat> udane Mistrzostwa Świata w lotach. A jak będzie w Oslo? No, tragedii nie było. 118 metrów jest 10. Możliwe, że awans wywalczy. Z awansem jest Fia. Tymczasem Niko Kytosaho. On miał nieudane Mistrzostwa Świata w lotach. Stać go było na Mistrzostwach Świata w lotach na więcej niż pokazał. Uuu, ale teraz w kwalifikacjach Kytosaho ładnie odpadł. 126 metrów jest drugi, czyli już ma w tym momencie awans. Zander Vossan Eriksen. Może w Oslo mu w końcu się powiedzie. No nie. No nie. 99,5 jest 29, no nie. Awansował Zografski. Stjernen? Stjernen niestety miał nieudane mistrzostwa. Ale teraz pofrunął! 129, trzecia pozycja, brawo dla Stjernena. Jest to spokojny awans, a teraz Telba z numerem 40. Jak widzimy, pojawił się w Oslo i zobaczmy, jak się zaprezentuje. W serii próbnej nieźle. Uuu, brawo! Bardzo ładna próba. 127,5 jest trzeci, bo trochę noty za styl miał niskie. Giovanni Bresadola, on miał też pół udane. Awansował do drugiej serii Mistrzostw Świata w lotach, ale miał tam jeden gorszy lot. A teraz pierwsza seria. 120 metrów, siódma pozycja zapewnia sobie awans. Oli Młotka nie przyjechał do Oslo. Oli Młotki brakuje w Oslo. Ale mamy Wikcieka, ten Albańczyk, który no też niestety nie może zaliczyć Mistrzostw Świata w lotach do udanych. Ale już w Oslo pofrunął Wikciek! 129,5, brawo. Domen Prevc. <clears throat> Jak się zaprezentuje Domen?
No dobrze, ma awans. Ma awans do Meno, 119,5 jest 12, czyli tam akurat z awansem. Simon Ammann. On miał kapitalny występ na Mistrzostwach Świata w lotach. 250,5 było przecież tam. Ojej! Pięknie Ammann. 129 jest czwarty, on wysoko leciał nad zeskokiem. Kilian Peier. On nie jest lotnikiem, więc nie można było od niego oczekiwać dużo na Mistrzostwach w lotach, ale w Oslo już możemy od niego czegoś oczekiwać. No i spełnia oczekiwania. Dostał się do pierwszej serii. 127 metrów i tymczasem Matthew Soukup. Matthew Soukup, popatrzmy. Brawo. To był skok po awans. Ósma pozycja 119,5. Nie pojawił się w Oslo Jewgenij Klimow. Gregor Schlierenzauer. Świetna próba Austriaka. Brawo. To jest 126,5, dodaję mu czwartą pozycję. W ogóle zakwalifikował się Kotełek. Tymczasem Žiga Jelar. No w kratkę ma ten sezon, można powiedzieć. Ale teraz pofrunie. <gasps> Co za wysokość i co za lot. 133 metry Żigi Jelara, wow. Ale już od początku ten lot wydawał się, że będzie daleki. Gregor Deschwanden. Dosyć dobre Mistrzostwa Świata w lotach w jego wykonaniu. No i teraz spokojny awans do pierwszej serii. 125,5 jest dziesiąty, a teraz Maciek 3839. Ze spokojnym awansem do pierwszej serii. 126 metrów jest siódmy. <clears throat> Teraz uwaga. Ryoyu Kobayashi nie startował w seriach próbnych, ale pojawia się już w kwalifikacjach. Gdzie nie leci daleko, ponieważ moja myszka jest głupia. No i Ryoyu Kobayashi odpadnie przez moją myszkę. Stefan Leyhe. Całkiem dobry skok Stefana Leyhe z ładnym lądowaniem. 127,5 jest czwarty, a tymczasem Martin Hamann.
Oj, wysoko. <gasps> Już się ratował tam przed upadkiem w sumie. Strasznie wysoko Martin Hamann leciał i on skrócił swoją odległość, ale to jest 135 metrów Martina Hamanna, wow. No to co zrobi Kacpernik? 24, 18 w seriach próbnych. Ojej! Pechowo upada w Oslo. Nie wiem, czy to było 95%, czy to będzie awans. Ale no teraz pech Kacpernika. Ale Peter odfrunął! Peter Prevc 135,5 tymczasem. Antti Aalto nie pojawił się w Oslo. Yukiya Sato, filigranowy zawodnik z Japonii, najmniejszy w stawce 159 cm. Ależ ma problemy w locie. Walczył jednak i wylądował na szczęście, jest w pierwszej serii. Michel Hayböck, nieudane Mistrzostwa Świata w lotach Hayböcka. Kompletnie Vikersund sobie nie radził, ale teraz w Oslo se radzi. I to ładnie se radzi. 133 metry. Kevin Bickner. Będzie daleki lot. Będzie daleki lot, brawo. 128 metrów to jest siódma pozycja Kevina Bicknera. I Artti Aigro, no nieudane Mistrzostwa Świata w lotach, nie mamy co się oszukiwać. Aigro nie był nawet w drugiej serii, ale teraz odfrunie. Co za wysokość! 140 metrów Artiego Aigro. To jest szaleniec, proszę Państwa. Tymczasem wąsacz z Norwegii, sympatyczny wąsacz z Norwegii, czyli Robert Johansson, który miał udane Mistrzostwa Świata i teraz też ładnie. Proszę zobaczyć, jak on ma formę w Oslo. Johansson ma naprawdę dobrą formę. 134,5 jest drugi, brawo. Johann Andre Forfang natomiast nie może się poszczycić dobrą formą. W Oslo bynajmniej. Ojej. 113,5 Forfang odpada. Awans wywalczył sobie Dejmianek, czeka Hartin. <clears throat> Tymczasem Bor Pavlovčič, który ma różne momenty w tym sezonie. No i to nie jest najlepsza odległość. 39 odpada, Hartin z awansem. Klemens Murańka. Dosyć niezłe mistrzostwa w lotach do pewnego momentu miał.
A teraz jak Klemens pofrunie? Dobrze, na awans. Klemens dobrze na awans, 120,5. Tymczasem pan Wiesio, on miał dobre Mistrzostwa Świata w lotach. Zakończył je w czołowej dziesiątce. I jak widzimy, forma została. To jest fenomenalny lot, ale upada. Ale ma awans wywalczony. Geiger, on naprawdę dobrze powraca do sezonu. W bardzo dobrej formie wraca i proszę bardzo. W jakiej formie wraca Geiger? To jest fenomenalna forma Geigera. Andrzej Stękała, mistrz świata w lotach. Wygrał tam dwa konkursy, zdobywając 200 punktów i dwa zwycięstwa do jego dorobku. Andrzej! Stopuj, Andrzej! No niesamowite, w jakiej on jest formie. Andrzej Stękała, co robi? A teraz Rune Velta. Spóźnił z progu, ale proszę. Mimo spóźnienia on se nic z tego nie robi i leci ponad hill size. Velta jest tutaj mocny, a teraz Dominik Peter. To już są zawodnicy, którzy kwalifikować się nie muszą. No i Peter słabo. Ledwo 110, nawet nie 110, 109. Tada Banri. Nie startuje w kwalifikacjach oczywiście. Przez ból pleców, ale w konkursie prawdopodobnie będzie. Tymczasem Orzech. Dobre występy w serii próbnej miał. No i to potwierdza teraz w kwalifikacjach. Bardzo dobrym lotem. Jest szósty, 133,5. Piotr Żyła, on uwielbia Oslo. On naprawdę uwielbia Oslo. I proszę zobaczyć, gdzie frunie Peter Żyła. 136,5, pokazując, że on naprawdę uwielbia tą skocznię. A Schenwald stracił formę z początku sezonu. No, ale teraz mimo wszystko leci dobrze nawet. 129,5 metra, ale Austria wygląda żenująco. Tymczasem Markus Eisenbichler też dobre skoki w serii próbnej. Oj, będzie ładnie. Brawo, Eisenbichler. 134 metry i Kamil Stoch. Ależ huknie. Ale Kamil huknie. Ojej! O Boże. Co tu się stało Kamilowi? Ojej.
141 metrów, no co jak co, ale skok naprawdę daleki, ale... Uła. Oby Kamilowi nic się nie stało. Tymczasem Mackenzie Boyd Close. Oleż huknął. Drugie miejsce 136,5. Czyżby Aigro miał wygrać kwalifikacje? Kubacki coś nie ma formy ostatnio. Znaczy nie no, Vikersund nawet dobrze mu szło. Ale już nawet... No, Kubacki dopiero 25. No i Lanišek. Kto wygra kwalifikacje? Aigro czy Lanišek? No Anze. Anze Lanišek zwycięzcą kwalifikacji chyba. Albo i nie! 90 mu zabrakły do Artiego Aigro, czyli Artti Aigro dzięki rekordowemu skokowi zwycięża kwalifikacje. No a więc dziękuję za kwalifikacje, czekamy do konkursu.